Moi drodzy, zapraszam na filmik z Rezim w roli głównej, czyli mną. Będziemy gadali o fajnych rzeczach, o komputerze, o innych głupotach internetowych, YouTube'owych i tak dalej. Zapraszam.
Hej, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek i witajcie w moim studiu, w którym wszystko, co pojawia się na moim kanale, produkuje się w tym właśnie miejscu. A co jest najważniejsze? Na tym naprawdę dobrym towerze, który oczywiście zasponsorował mi x-kom, o którym już mówiłem w swoim filmiku i myślę, że warte podkreślenia jest to, by pokazać właśnie ten naprawdę dobry sprzęt, w jaki sposób pracuje, na czym montuje, jak to wszystko wygląda, żeby rzeczywiście wyeksponować tą dobrą maszynkę. Warte podkreślenia jest to, że komputer, ten cały tower, nie mówię tu o monitorach ani o peryferiach, tower kosztuje siedemnaście tysięcy złotych. Jest to kolosalna kwota, ale sprzęt naprawdę jest z najwyższej półki. Między innymi procesor Intel i siedem sześć tysięcy osiemset K, trzy przecinek cztery gigaherca, czyli naprawdę, naprawdę potwór. Do tego też dobre dwie karty graficzne na S L I, między innymi M S I, GeForce, G T X tysiąc osiemdziesiąt, czyli naprawdę z mojego doświadczenia mogę śmiało stwierdzić, że naprawdę są świetne. RAM mam trzydzieści dwa giga, e, Corsairy trzy tysiące megaherców, zasilacz Be Quiet, mm, z Dark Powera, już też lepsza, lepsza rzeczywiście edycja. Dyski mam dwa, jeden H D D, jeden S S D. E, H D D mam dwa terabajty, S S D mam sto trzydzieści i do tego cała obudowa Towera, która jest przygotowana pod chłodzenie wodne, e, Be Quiet Silent Loop dwieście osiemdziesiąt. Oczywiście również płyta główna M S I X dziewięćdziesiąt dziewięć A Gaming Pro Carbon. A skoro Pro, to wiadomo, że naprawdę dobre. Możemy zacząć od tego, że nie duża, ale też nie mała kolekcja gier komputerowych, jest ich tutaj kilkadziesiąt. Tym się za bardzo, myślę, chwalić nie mogę, bo mogę się chwalić to tak naprawdę biblioteką na Steamie, gdzie, gdzie tych gier jest niecałe trzysta. I co to bardzo ciekawe, zdradzę wam mój sekret, o którym może już kiedyś mówiłem, ale szczerze mówiąc nie wiem, czy, czy to zdradzałem kiedykolwiek. Wiele z tych gier komputerowych to są pudełka, które kupiłem na jakichś serwisach właśnie internetowych bez kodu, czyli tylko pudełko i płyta, których nie wykorzystasz, ponieważ nie masz kodu. Czemu to zrobiłem? Dlatego, że na Steamie miałem właśnie, y, omawiane właśnie, tak jak powiedziałem, już kody zakupione, ale pudełek nie miałem, a z racji, że lubię kolekcjonować niektóre rzeczy, mam ich tu już tutaj rzeczywiście trochę, pomyślałem sobie, kurczę, pokupuję sobie pudełka gier, które już kupiłem kiedyś, żeby rzeczywiście widniały na półce, jak to prawdziwy gracz. A odezwał się teraz Dareczek. Darek, jeśli ktoś nie zna, to mój licznik. Licznik, który zlicza, jak teraz aktualnie widać, wszystkie follow na Instagramie. Za chwilę się może przełączyć na Facebooka i na YouTube'a. Wszystko mi zlicza, jest na bieżąco, ściąga to wszystko z internetu, pobiera te dane. Jeśli na przykład nie wiem, ile mam subskrypcji, a nie sprawdzam tego tak często na YouTubie, to podchodzę do Darka, mówię: Darku, powiedz mi, moje lustereczko, powiedz przecie, ile subów mam na kanale. No i mówi, nie?
Jesteś świetny w tym, co robisz, rób tak dalej. <laughs> Kolekcjonerska edycja Battlefielda jeden, taka gierka. Wiedźminowa kolekcjonerka, jeśli chodzi o kompendium świecie, o świecie Wiedźmina, tutaj kolejna jakaś przygodówka. Jest x-kom, świeci się, nie wiem jak to na kamerze widać, wyłączam go, ponieważ to światło czasem sprawia, że, że jest za dużo światła. Ale bardzo fajna sprawa, dziękuję x-kom. Jakieś emotikonki, moja drukareczka. Tu też nie omówiłem zresztą, że jest też tych kilka kolekcjonerskich figurek z różnych gier. Moje kaski narciarskie, które dobrze znacie, bo kiedyś prankowałem widzów, będąc w kasku na Omegle. Mamy prasówki. Moje prasówki sprzed już, jak się naliczyliśmy z Łukaszem, to jest ich tutaj już od dwa tysiące trzynastego roku I M, przynajmniej on jest najstarszy, wydaje mi się, to jest najstarsza prasówka, którą tu mam, najprawdopodobniej. Jest ich tu jeszcze kilka innych z różnych innych tam właśnie eventów, meetupów i wyjazdów, w których miałem okazję wystąpić, czy też, czy też po prostu brać udział. Także jeśli chodzi o scenę, którą zazwyczaj często widzicie, bo komputer jest tam, tutaj jest cała scena właśnie backstage'owa, może nawet nie backstage'owa, taki bardziej layout z tyłu, który jest za mną zawsze. Kończąc na ścianie, którą już nie zawsze widzicie, kilka właśnie plakacików z gier komputerowych, z znanych kreskówek, znanych filmów, między innymi Star Warsiki, między innymi Deadpool. Ciekawe, nigdy się nie bawiłem tutaj w wiercenie, bo nie chciałem robić dziur. Bardzo ciekawym motywem jest to, kabum, kabum, fajne, nie? Myślę, że takie najbardziej spektakularne sprzed półtora roku, guzik na milion subskrypcji. Naprawdę zszokowało mnie to, bo to było dosyć wtedy też nowe i bardzo szybko dowiedzieli się youtuberzy o tym, że taki guzik zostanie wydany. Naprawdę było to fajne zaskoczenie, bardzo miłe. Co ciekawe, jest pozłocany ten guziczek, ma dwadzieścioczterokaratowe złoto, fajny, oprawiony właśnie e, srebrny guziczek malutki. Pierwsze sto tysięcy subskrypcji, takie czasy. Malutkie studio, ale w pełni wystarczalne i naprawdę świetne. Dzięki, Darek, jesteś naprawdę świetny. Dobra robota, dobra. To wszystko, jeśli chodzi o moje studio. Myślę, że możemy spokojnie przejść teraz do gadki.
Jak to się stało, że zrodził się Rezi?
Z podkreśleniem na mały Rezi, bo zacząłem właśnie w wieku jedenastu dziesięciu lat nagrywać jakieś tam filmiki, bawić się kamerą, bawić się YouTube'em, który, który wtedy też powstawał. W dwa tysiące piątym powstał, a ja zacząłem się bawić w dwa tysiące ósmym chyba, coś mniej więcej w ten deseń. dwa tysiące ósmy, dwa tysiące siódmy, już tam jakieś tam pierwsze filmiki tworzyłem, kompletnie niezwiązane z gierkami na początku. Dopiero potem, chwilę potem, stary, jedyny film, który pamiętam, którym się bawiłem, to była uciekające jakieś sarny w lesie i z kadru w jakiś dziwny sposób uciekła mi totalnie stary temat oddalony od tego, co teraz robię.
I co to było? Jeżeli to nie były, nie były gierki, to co to było?
Ale potem bardzo szybko zacząłem grać w gry komputerowe, które zresztą już wcześniej też grałem, jak tylko była możliwość i rodzice dali mi komputer i już mogłem pograć w coś. Oczywiście były specjalne godziny i, i do której mogłem grać i ile mogłem grać. Oczywiście wiadomo, wiadomo, to są stare czasy tych internetów i gier komputerowych w naszym, w naszych rocznikach, że tak powiem, naszych podobnych, jesteś niewiele starszy ode mnie, pewnie znasz te motywy, kiedy Tatuś już wreszcie pozwolił ci wejść na komputer i zagrać w te Wormsy, na przykład jedynkę albo w coś innego, w G T A.
Zwłaszcza, zwłaszcza gdy mama skończyła już rozmawiać przez telefon, bo to przez modem szedł telefoniczny.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. To ja nawet nie pamiętam, ale pamiętam, że te modemy tam jakieś te wszystkie, wszystkie te właśnie, te wszystkie te telefoniczne. W każdym razie, potem zacząłem bardzo szybko nagrywać jakieś filmiki, bo zobaczyłem, że w internecie pojawiają się filmy z gier komputerowych. Gdzieś tam chwaliłem się tym, co miałem w grze. Kompletnie nie skupiony na jakimś show, kompletnie nie skupiony na mimice, na tym, żeby była gdzieś kamerka, tylko gra komputerowa i taki bardziej tutorial, w jaki sposób przejść dany etap lub pokazanie tego, co już się zrobiło w tej grze. Patrz, zrobiłem dwieście godzin w grze i mam tu taki equipment, że popatrz stary, jaką mam, jaką mam stalkę w Metinie. Yeah! <laughs> Od tego się zaczęło. Metin był jedną z pierwszych gier, które, które nagrywałem. Potem bardzo szybko pojawił się Minecraft, bo to są te czasy właśnie już, kiedy zaczął się pojawiać J J Joker, Legenda i tak dalej. I gdzieś tam też zacząłem właśnie nagrywać tego Minecrafta, co też urodziło rzeczywiście duże, duże zainteresowanie moim kanałem. Równolegle leciał też Skyrim, którego ostatnio reaktywowałem, bo była też nowa specjalna edycja. I gdzieś tam zaczęło się to rozwijać z takiego nagrywania właśnie takich bardziej tutorialowych filmików, albo bardziej takich właśnie showowych typu, typu zobacz moją grę, filmiki pod tytułem takie bardziej rozrywka, nie? Takie, takie śmieszki, heheszki, internety i, i, i dużo mimiki twarzy i bardziej jednak skupiony ten film jest na hoście, czyli takim Rezigiuszu, czyli mnie, gdzie robię z siebie czasem głupka, a czasem udaję kogoś mądrego i gdzieś tam jakąś tą, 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 tą całą rozrywkę już, już przykuwam wokół nie tylko i wyłącznie gry, ale i też osoby, a zarazem sytuacji.
Czy miałeś jakąś osobę, która cię inspirowała wtedy, kiedy ty zaczynałeś tworzyć na YouTubie?
Tak, tak, oczywiście. Był to, był to wtedy J J Joker. On tą serię z tego Minecrafta kiedyś, tego legendarnego, starego już Minecrafta, który niestety się zepsuł przez społeczeństwo, przejęło te dzieciaki, starsza młodzież nie chce się bawić w czymś, w czym się bawią dzieciaki, wiadomo, to jest, to jest logiczne. No i gdzieś tam to się zepsuło, ale to są te stare czasy, to są te sentymenty, od których się zaczęło i J J Joker to była osoba, za pomocą której nauczyłem się robić YouTube.
Wtedy inspirował ciebie J J Joker, a teraz to ty inspirujesz masę młodych ludzi, którzy chcą być dokładnie tak jak Rezi.
To jest zabawne.
E,
Nigdy nie pomyślałem, że tak to się w ogóle obróci. I nie czuję się, nie czuję się wzorem, ale staram się być wzorem. Staram się myśleć o tym tworząc, że może to zobaczyć i ośmioletnie dziecko, więc nie lecę z przekleństwami jedno zdanie po drugim, ani też nie pokazuję y, atencyjnych jakichś, jakichś chorych y, treści, które mogą sprawić, że, że młody użytkownik gdzieś tam zacznie przechodzić na złą ścieżkę. O tym trzeba pamiętać i starać się trzeba być wzorem do naśladowania. Aczkolwiek czy nim jestem, nie mi to oceniać i sądzę, że na tyle głupek ze mnie jest, że nie wiem, czy to jest dobre powiedzieć Rezi, to dobry wzór do naśladowania. Aczkolwiek staram się robić tam jakieś fajne akcje, czy to charytatywne za pomocą tych internetów i tej siły, czy to czasem jakieś głupsze, gdzie Jedynie tą ideą jest pośmiać się. Dopiero jak pójdziesz na jakiś event typu meetup, E M, whatever, jak tam jak tam x-kom Clash, e, który niestety zobaczyłem tylko z online, no bo byłem wtedy chory i mnie grypa rozłożyła, ale, ale, ale widząc to wszystko na miejscu, oglądając to tych ludzi, jak zobaczysz, ile twarzyczek się ucieszy, że ty tam możesz do nich wyjść, pogadać z nimi, zbić pionę i, i zrobić fotę, to wtedy dopiero sobie uświadamiasz, stary, ile osób cię ogląda.
X kom Clash.
To jest duża odpowiedzialność, jakie to jest zarąbiste. Naprawdę to trzeba robić, to jest świetne. I za pomocą tego, że to robisz, jeszcze możesz się spełniać i to jest jeszcze lepsze. Naprawdę świetna sprawa.
I to jest taki moment chyba krytyczny, kiedy możesz sobie powiedzieć, ok, ogląda mnie masa ludzi, e, widzą we mnie wzór do naśladowania, cieszą się, kiedy mogą mnie zobaczyć, otaczają mnie, zaczepiają sobie autograf, zdjęcie, selfie. I to jest ten moment, kiedy ty możesz sobie zadać pytanie, czy robisz wszystko właściwie, żeby mieć na nich ten dobry, pozytywny wpływ.
No. No, nad tym trzeba cały czas pracować, stary. Nie możesz, nie możesz zaspać i zacząć tworzyć materiałów. To są moje zasady. Ja nie mówię, że tak inni muszą tworzyć, bo jest wielu kontrowersyjnych twórców na polskim YouTubie. Ja nie mówię, że oni też muszą trzymać tych zasad. Każdy ma swoje, ale ja staram się tego trzymać i staram się mieć cały czas z tyłu głowy właśnie to, o czym mówisz, czyli to, że jest ta świadomość tego, tego, tej takiej odpowiedzialności twórczej. I to, to jest bardzo ważne moim zdaniem. To jest jedna z najważniejszych rzeczy zresztą. Zresztą, y, zresztą, zresztą, masło maślane, ale y, ostatnio była gorąca sprawa z PewDiePie'em, nie? Co zaczął nagrywać, co pokazywał, odbiło się to, odbiło się to bardzo niefajnie na nim, bo wydaje mi się, że gdzieś tam przesadził.
Cofnęli licencję Disneya.
Gdzieś tam te jednak hasła bardzo, bardzo kontrowersyjne, no już były nie do przełknięcia. Więc trzeba o tym pamiętać. Nieważne, czy jesteś największym youtuberem na świecie, czy jesteś średniego pokroju youtuberem, wydaje mi się, że odpowiedzialność twórcza powinna być zawsze z tyłu głowy.
Zaczęliśmy od tego, że mały Rezi grał w Metina, oglądał J J Jokera i później rozwijał swoją karierę na Minecrafcie. A w co gra już taki duży, dorosły Rezi? W jakie gry?
Tych gier ostatnio jest mniej i, i wielu ludzi też się burzy o to trochę, że urodziłem się z gier, a teraz ten mój content się zmienił i trochę jest w tym racji, ale też nie do końca, bo gry nadal ze mną są, czy to na live streamach, czy to tam jakoś sporadycznie na kanale, ale mm, człowiek, wiesz, człowiek dorasta, nie? Stajemy się coraz starsi. dziesięć lat temu graliśmy w Wormsy i G T A jeden, mhm. Teraz y, pracujemy, mamy obowiązki, trzeba grać w G T A pięć, tak, żeby się powyżywać.
I gramy w G T A pięć.
Człowiek się zmienia, więc ta twórczość też jest inna. Um, w co aktualnie gram? Wszystkie dobre tytuły, które teraz wychodzą, no może nie wszystkie też zresztą, ale wszystkie, które mi jakoś siądą i, i czuję jakąś grę, automatycznie fajnie mi jest to nagrać, wiem, że to jest dobry materiał, puszczam to. To jest też coś, o czym wcześniej gadaliśmy, czyli ta, czyli ta, czyli ta gdzieś tam jakaś tam idea taka twórcza, czyli, czyli tego, żeby, żeby rzeczywiście nagrać to, co się lubi i to, to jest spoko, to nagrywam, a nie, że to robi wyświetlenia, to nagrywam. To jest złe, złe myślenie, zły, zły tok myślenia. A gierki, które teraz nagrywam, to jest standardowo G T A pięć, które chyba każdy grał i gra nadal, bo gierka jest no, naprawdę, naprawdę świetna.
Jak i takie tytuły, gdzie jest właśnie taki Battlefield, o którym mówiliśmy, kolekcjonerski, czy też Call of Duty, jakieś tam edycje, które niestety ostatnio nie są takie dobre, jak były kiedyś. Wiele, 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 wiele gier mimo wszystko dalej gdzieś tam mi, gdzieś tam mi towarzyszy.
Gdybyś przez te dziewięć lat miał wymienić, to trudne pytanie, wymienić trzy najważniejsze dla ciebie tytuły, to co to by było?
Mhm. Gier komputerowych?
Oczywiście.
Ym, zacznę od G T A, czyli gierki, która wyszła już kilka dobrych lat temu, a nadal naprawdę żre, jest świetna. I od niej na pewno zacznę, że to jest jeden z tytułów, który, w którym spędziłem bardzo dużo, bardzo wiele godzin, który, który przykuł uwagę wielu y, moich widzów i też się spodobało i też gdzieś tam zasysał. I, i fajnie się to produkowało z ekipą, czy to sam. Na pewno też muszę wspomnieć o Minecrafcie, którego już dawno nie gram, bo dwa i pół roku już, czy nawet może już trzy lata nie gram w Minecrafta, ale to jest tytuł, który rzeczywiście no, w YouTubie polskim <laughs> w YouTubie polskim naprawdę strzelił i, i, i nie ma co teraz moim zdaniem być takim naburmuszonym indykiem, który, nie wiem, czy indyk może być naburmuszony, nieważne, na, nabzdyczały indykiem, który mówi, o, Minecraft już jest słaby do dupy i tak dalej, bo to są czasy, które po prostu były, nie?
Tam nabzdyczały.
I, i, i nie ma co się tego wstydzić czy żałować. To, to są fajne czasy, więc Minecraft to jest też z pewnością tytuł, który rzeczywiście no, dużo, dużo, dużo y, sprawił dobrego. A trzecim tytułem, takim, takim grywalnym i dobrym dla mnie, wydaje mi się, że to jest, kurde, ciężko, bo na trzecim miejscu już jest, już mam kilka tytułów, które, które, które w to miejsce bym ustawił. Na pewno Battlefield jeden, to była świetna gra ostatnio, bardzo przykuł moją uwagę, świetne czasy, bardzo mi się one podobają. I fajnie, fajnie właśnie grywalne to było bardzo. Jest nadal zresztą. The Forest to była też gierka, którą, którą pykało się niesamowicie. I, i wydaje mi się, że, że, że na tym bym mógł zaprzestać, bo tu by jeszcze było kilka tytułów, ale tutaj budowanie tej gradacji zajęłoby mi dobrych kilka minut. <laughs>
Okej, w takim razie gaming, bardziej myślę lifestyle'owy, bardziej show, a jak zapatrujesz się na e-sport?
E-sport. Nie jestem kompletnie graczem profesjonalnym. Często ludzie, często ludzie, ym, niektórzy właśnie, yy, mogą, mogą sobie myśleć, że Rezi to gamer, Rezi jest progamerem. Często używałem tego określenia bardzo, bardzo źle, bo nie jestem w ogóle progamerem. Moja gra opiera się nie na tym, żeby świetnie rozegrać rundę, tylko żeby dobrze się przy tym bawić. Więc to nie jest, to nie jest mój cel, jeśli chodzi o moje nagrywki. A jeśli chodzi o sam sobie e-sport, to, to wierzę, że będzie się coraz lepiej rozwijał, bo e-sport to mimo wszystko jest gdzieś tam jakaś pochodna tej mojej działalności i tego, co się dzieje na YouTubie polskim, chociaż ludzie, którzy są zakochani w e-sporcie, uważają, że oni są e-sportowcy, oni są lepsi od tych YouTube'ów brzydkich i głupich i, i, i żałosnych. Ja uważam, że to, że to jest jedna społeczność, to jest internet, jesteśmy wszyscy razem ze sobą, każdy ma po prostu swoje gdzieś tam ulubienia. Tu jest profesjonalizm, tu jest rozrywka i to trzeba rozgradzać, ale wydaje mi się, że to jest to samo społeczeństwo. I trzymam kciuki za e-sport bardzo. Co zresztą widać, z roku na rok jest coraz większe zainteresowanie. Nie bez powodu ludzie jeżdżą do Katowic na I E M, nie bez powodu te, te rozgrywki mają w pulach nagród po, po, po setki tysięcy dolarów, czy to nawet nie miliony. To są ogromne pieniądze zarazem, ale też i, ale też i niesamowita, niesamowite emocje.
Gdybyś miał powiedzieć tym wszystkim młodym ludziom, którzy cię w tym momencie oglądają na YouTubie, w jaki sposób oni mogą zacząć nagrywać, e, tworzyć swój własny kanał, content, to co byś mógł im poradzić?
Z jednej strony proste, a z drugiej cholernie trudne. Na pewno trzeba być sobą, bo w internecie bardzo dużą część siebie odkrywasz. Jeśli, ko- jeśli udaje się kogoś innego, to bardzo szybko ktoś przejrzy tego twórcę, że on, kurde, kogoś udaje. To, to nie jest ten prawdziwy ktoś, to jest jakiś sztuczny koleś. Trzeba być sobą na pewno. Nie wolno się kryć z niczym, trzeba być spontanicznym moim zdaniem, choć to zależy od formatu. U mnie spontaniczność jest naprawdę tym, co uwielbiam. Ale są formaty i kanały, gdzie spontaniczność jest totalnie nie gra roli, ponieważ są scenariusze na przykład, typu abstrahuję. Bardzo ważne jest, żeby być sobą, to jest najważniejsze, żeby być autentycznym. Spontaniczność też jest świetna w filmikach, a najważniejsza myślę, że też jest dobra energia i to, żeby nie przynudzać do filmiku, do filmiku, do ludzi. Ludzie nie chcą oglądać czegoś smutnego, ludzie, tak mi się wydaje przynajmniej i wydaje mi się, że ta zasada działa, skoro gdzieś tam te miliony subów się wbija, ale, ale, ale dobra energia to jest coś, co jest w stanie rozbawić ludzi, sprawić dobry humor i to jest świetne. Te kilka zasad, bardzo ogólnych, wydających się bardzo prostych, a na pozór jednak takie nie są, to, to są rzeczy, które towarzyszą mi przy wszystkich moich produkcjach. Istotne jest też to, żeby to, co się tworzy, miało też jakiś sens. Czy to, o czym tutaj kiedyś mówiliśmy mhm. jakiś czas temu, pomysł. Jeśli jest pomysł i jest te pięć podpunktów, które przed chwilą wymieniłem, to wydaje mi się, że prędzej czy później ktoś osiągnie jakiś tam sukces.
Trzeba mieć pomysł na cały kanał, czy na odcinek, bo wiem, że na przykład Cybermarian miał tam szeroko zakrojoną e, myśl, jak powinien wyglądać jego kanał e, kiedyś, jak wygląda teraz i cały proces przemian, co chce osiągnąć.
Mhm.
Czy u ciebie też tak było?
Nie, nie, kompletnie na odwrót. Yy, po prostu zacząłem się dzielić czymś, co, czym teraz się chciałem podzielić i nie miałem pojęcia, czy wrzucę trzeci film na kanale, czy wrzucę też piąty, czy wrzucę pięćset, a jest aktualnie ponad tysiąc już łącznie filmików zrealizowanych przeze mnie. Yy, nie miałem bladego pojęcia. To się akurat tutaj bardzo u mnie spontanicznie rozwinęło. To nie jest jakiś format myśl, przemyślany przez sztab ludzi, że wiesz, tutaj będę produkował jakiś rezi, hajsy, hajsy. Wtedy w ogóle nie było nawet możliwości zarobku. Teraz to jest oczywiście co innego, można się z tego utrzymać. Możesz robić to, co uwielbiasz i dzielić się tym i się z tego utrzymać i nie musisz się niczym martwić i to jest świetne. Ale nie, nie miałem żadnej takiej, żadnego takiego jakiegoś grubego planu. Stary, miałem jedenaście lat, <laughs> że jak zacząłem nagrywać. Co?
Może byłeś geniuszem.
No, nie, nie, wydaje mi się, że po prostu byłem dzieciakiem, który chciał się pochwalić tym, co ma w grze komputerowej, od tego się zaczęło.
<laughs>
Więc myślę, że te pięć podpunktów, pięć podpunktów, o których mówiłem i, i dobry pomysł to jest coś, co może sprawić, że uda ci się na YouTubie, stary lub stara.
Czy posiadanie mentora na YouTubie jest dobre?
Tak, jest dobre, jest dobre. I mogłem o nim już wcześniej wspomnieć, bo gadaliśmy o J J Jokerze, który sprawił, że zaintrygował mnie nagrywaniem filmików na YouTube'a, tym, ty, tych gier komputerowych, po czym też zainteresowałem się dzięki niemu Minecraftem, ale moim mentorem przez bardzo długi wtedy czas był Rojo, o którym już nieraz mówiłem i, i, i kocham cytować jego tekst. Do tej pory nie wiem w końcu, czy to jest jego autorstwa tekst, ale wydaje mi się, że jego autorstwa. Gry łączą, a nie dzielą. I to jest coś, przed czym naprawdę bardzo niski ukłon y, oddaję. I to jest świetne hasło.
Serdeczna tarcza, mordeczko.
Serdeczna tarcza, mordeczko.
Serdeczna tarcza.
Serdeczna tarcza, mordeczko. Tak. Prawilne, prawilna tarcza. Ym, tak, to są te czasy. Skyrim, tarcza, to się wszystko z tego wywiodło. I ja z tych czasów pochodzę. Wtedy właśnie bardzo się wzorowałem na Roju. Czasem aż za bardzo. I to było kiedyś w filmikach widać. Może nawet dałoby się jeszcze te filmiki gdzieś wykopać, jak jestem, jak staram się upodobnić do mojego mentora. Ym, teraz już, teraz już czas na to nie pozwala, żeby śledzić każdy krok jakiegoś twórcy. Przykładowo w tym przypadku Roja z mojego punktu widzenia. E, aczkolwiek dalej uważam go za naprawdę świetnego człowieka. Ym, bardzo warto, bardzo warto, po prostu warto myślę, że jest mieć mentora, bo, bo w ten sposób można się na kimś wzorować, ale nie wolno z tym przesadzić, bo wtedy można się za bardzo upodobnić i mogą ci zarzucić, że kopiujesz. A to jest już potem niefajne.
Czy trzeba mieć potężne zaplecze sprzętowe, żeby nagrywać na YouTubie?
Nie, kompletnie nie. Moje pierwsze filmy były nagrane, a nie skonstruowane. Nagrane były na mikrofonie z Biedry za piętnaście złotych i kamerce, którą dostałem na komunię. Nie mam pojęcia, jakoś tak to było. Także nie. Chyba, chyba jednak nie.
Dobrze, skoro przeszliśmy sobie od tego przysłowiowego już mikrofonu taniego, który no, nie zachwycał jakością, a wiemy, że przez cały okres twojej twórczości ta technologia cały czas parła do przodu, rozwijała się i w wieku jedenastu lat w życiu byś nie pomyślał, że w roku dwa tysiące siedemnastym będziesz miał do dyspozycji taką technologię, jaka jest teraz dostępna na rynku.
Tak. Do tej pory pamiętam stary, piętnaście złotych. Tak, oczywiście. No.
I powiedz mi, które rozwiązania technologiczne w tym momencie robią na tobie największe wrażenie?
Myślę, że virtual reality, czyli, czyli wirtualna rzeczywistość to jest coś, co to jest na pewno coś, co mnie najbardziej zszokowało i, i, i zainteresowało. I uważam też, że to jest coś, co ma największy potencjał rozwoju. Czy to na rynku, w jakichś tam biznesach, czy to w gamingu, czy to w rozrywce. Virtual reality to jest moim zdaniem mega głęboki, bardzo jeszcze niezbadany nurt, który będzie się z roku na rok tak rozwijał, że za chwilę będziemy szli na zakupy w okularach wirtualnej rzeczywistości i te zakupy potem przyjdą do nas pod dom. Nie wiem, nie wiem jak to się rozwinie, ale jestem zafascynowany tym. Sam testowałem nieraz Oculusa, sam testowałem sprzęty innych marek, które, które są teraz produkowane na opór, yy, albo raczej w opór, bo rzeczywiście jest to gorący temat.
I to jest, to jest coś, co najbardziej właśnie przykuło moją uwagę. Są oczywiście inne technologiczne, nowe nowinki jakieś tam, które, które przychodzą na rynek, ale wirtualna rzeczywistość to jest coś, co najbardziej rozwaliło mój mózg.
W jakim kierunku twoim zdaniem wirtualna rzeczywistość będzie się rozwijać?
Tak powiedziałem, wydaje mi się, że, że, że na pewno będzie się rozwijała po pierwsze bardzo szybko, a w jakim kierunku, to wydaje mi się, że we wszelakim. Czy to w życiu, w życiu takim normalnym człowieka i w jakiś sposób będzie się to auto wykorzystywać, tak jak powiedziałem. Nie wiem, zamiast jechać do jakiegoś pobliskiego miasta, do salonu, żeby zobaczyć samochód, założysz okulary i będziesz mógł do tego auta wejść, załączyć silnik, posłuchać sobie przez słuchawki, jak to chodzi, zobaczyć wszystkie klamki, jakieś coś tam. Stary, to ma taką moim zdaniem predyspozycję do rozwinięcia się, czy to tak jak powiedziałem w życiu codziennym człowieka, w jakichś zakupach, czy to w gamingu, że myślę, że lada, lada, lada może nie dzień, ale kilka lat i to się naprawdę posunie do przodu.
Nie boisz się na przykład A nie boisz się na przykład tego, że wirtualna rzeczywistość sprawi, że ludzie już na przykład nie będą chcieli w ogóle wychodzić z domu, że będą woleli sobie założyć okulary i w wirtualnym świecie udać się na takie zakupy, na randkę, na spotkanie, pograć sobie w piłkę?
I trzymam kciuki za to. To jest duże ryzyko. Tak. Tak, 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 tak. Jak najbardziej się z tobą zgadzam i to ryzyko uważam, że jest bardzo duże. Że, że tak właśnie to będzie wyglądało. Zresztą teraz to już możemy zobaczyć. Przecież no, jak mieliśmy po dziesięć lat, to stary biegaliśmy po podwórku i kopaliśmy w piłkę. Albo szliśmy na ośkę do kumpla, żeby, żeby gdzieś tam się pobawić, nie?
No, a teraz zobacz.
A teraz brzuszek rośnie, jest coraz większy, siedzimy przed kompem, nagrywamy jakieś filmiki, się tu opierdzielamy. Nie no, zasuwamy, ale, ale jednak to już jest zupełnie inny tryb życia. Przecież teraz młodzież w wieku, w którym myśmy byli, tych dziesięciu lat, teraz w większości siedzi przed kompem, na snapie coś tam, tutaj Facebooczek, tutaj coś.
Ale z drugiej strony nie można powiedzieć, że to jest yy, negatywne. Znaczy nie do końca, bo owszem, dla nas, osoby, osób, które wychodziły wcześniej na dwór często lub na pole, jeżeli jest z Krakowa, e, to trochę dziwne, że teraz dzieciaki wolą sobie pisać na Facebooku ze sobą, ale dla nich to jest normalne i bardzo rozwijające, tylko to my nie nadążamy troszeczkę.
Mm. Może, może, może to jest też dobra perspektywa, aczkolwiek wydaje mi się, że, że jednak można, że, że ta technologia, szczególnie u młodych osób, może bardzo szybko zostać przedawkowana. I, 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 i młodziaki mogą się w tym troszeczkę zagubić, albo z, wydaje mi się, że mm, wiesz, internet to jest masakrycznie głęboka sprawa. Ta ogólnodostępność sprawia, że my, będąc dorośli, jak zobaczymy coś chorego w internecie, to wiemy, że to jest złe, albo głupie, albo tak nie powinno się robić.
Mhm.
Czasem się z tego pośmiejemy, czasem uznamy to za chory syf i tego się nie tykamy. Ale dziesięcioletnie dziecko, które kliknie w coś, albo gorzej, pięcioletnie dziecko, yy, naprawdę nie rozumie tego. Jak coś takiego widzi, ono może mieć zupełnie inaczej poukładane w głowie przez takie rzeczy. Ta ogólnodostępność mnie przeraża, aczkolwiek jeśli chodzi o rozwój technologii, to trzymam kciuki, żeby był coraz lepszy.
I że w tę pozytywną stronę, na przykład takim, myślę, dla mnie fajnym punktem wirtualnej rzeczywistości yy, i kierunków, w jakie może się rozwijać, jest to, że będziemy mogli przenieść się z drugim człowiekiem oddalonym od nas o tysiące kilometrów, spotkać się w jednej przestrzeni, w jednym czasie i spędzić ze sobą czas, mimo że nie możemy na przykład w tym momencie akurat się spotkać na żywo.
Nie mówię, że jest zły. To jest świetne. Tak. No ciężko byłoby te kilka tysięcy kilometrów od tak, jak to po pozwala na to technologia e, przekroczyć, więc to rzeczywiście jest bardzo duży pozytyw. Wydaje mi się, że virtual reality to jest coś, co się rozwinie na bardzo wielu płaszczyznach i będzie to się mega rozwijało, a sama w sobie technologia jest świetną sprawą, która pomaga człowiekowi i pozwala na bardzo wiele świetnych rzeczy.
Wirtualna rzeczywistość, a edukacja.
Wydaje mi się, że to się rozwinie. Z pewnością. Na pewno. Ja, o ile już nie istnieją jakieś aplikacje, które pozwalają się temu, się temu rozwijać pod kątem edukacyjnym. Nie wiem, bo nie śledzę.
Tysiąc, tysiąc, tysiąc lat historii Warszawy jest, na pewno można prześledzić sobie takie rzeczy.
No, no widzisz, no widzisz. Ja o tym nie wiedziałem, bo nie śledzę akurat tego, ale jestem pewien, że coś takiego istnieje, bo to jest logiczne, że to też w tym kierunku się będzie rozwijało, nie?
Więc pomyśl, jak super będzie wyglądała edukacja, jeżeli będziesz mógł na lekcji historii założyć sobie w, w, w okulary
Stary. Wyobraziłem to sobie, jak trzydzieści osób, wszyscy w ławkach zakładają okulary. Wyobraź sobie to zdjęcie, jak te trzydzieści osób w okularach się rozgląda i ogląda coś tam. Świetne, świetne. Wydaje mi się, że tak będzie kiedyś, prędzej czy później.
i wtedy nauczyciel, wiesz, do słuchawek i mówi, że tutaj spójrzcie w lewo, tu się wydarzyła taka i taka sytuacja z takimi i takimi osobami.
No. No. No.
Dla mnie to, jaki poziom edukacyjny dostaną ludzie dzięki technologii, to jest naprawdę niesamowite.
Mm. To jest naprawdę świetne.
Kropka.
Kropka. To jest naprawdę świetne.
A jeżeli, a jeżeli kropka, to w takim razie wypada już pomału kończyć. Pytaliśmy o małego Reziego, dużego Reziego, a zapytajmy jeszcze o dorosłego Reziego. Kim Rezi będzie chciał zostać, kiedy już dorośnie?
Wydaje mi się, że dalej przez następne lata, pytanie też, jak się, jak, jak, jak naz-, co to znaczy dorosłość? Co to znaczy być dorosłym? Czy to znaczy osiągnąć wiek powyżej osiemnastu lat? Bo wydaje mi się, że nie.
No powiedz, powiedzmy, że zasadziłeś drzewo, kupiłeś dom.
Chodzi mi tutaj... Tak, wiadomo, mam rodzinę i tak dalej. Nie wiem, co będę w tych czasach robił. Jest taki Rojo, który na przykład produkuje na spokojnie dalej swoje materiały, mając...
No on nie na spokojnie.
<laughs> No właśnie, nie na spokojnie.
<laughs> Roy jest trochę pobudzony.
On nawala po prostu.
<laughs>
Nie wiem, nie wiem, co będę robił za, za, za dziesięć lat. Wiem, że będę za kilka lat dalej mm, tworzył dla ludzi, dalej będę się dzielił, dzielił pozytywną energią i dalej będę chciał tworzyć takie lub inne y, produkcje mm, i z pewnością będę się chciał w tym rozwijać, żeby nie stanąć w miejscu. E, ale co będzie za dziesięć lat? Stary, nie mam pojęcia. Gdy my nawet nie wiemy, co będzie na YouTubie za pół roku, nie? To co dopiero wiedzieć, co będziesz robił w życiu za dziesięć lat. Zobaczymy, zobaczymy, ale z pewnością chcę się rozwijać. Nie mam zamiaru stanąć w miejscu, bo to jest najgorsze, co się może stać. O, siąść na laurach i, i wiesz, samemu sobie klaskać i, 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 i robić to wszystko tyle, że problem w tym, że często ludzie się niestety potykają lub po prostu stoją w miejscu i się nie rozwijają i mija ich czas.
Mhm.
Więc bardzo ważne jest być na bieżąco i, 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 i dalej w jakiś sposób tworzyć i się rozwijać.
Dziękuję Ci bardzo.
Wam tu również dziękujemy, że oglądaliście.
Dziękujemy Wam bardzo.
Jeśli dotrwaliście do tej sekundy, napiszcie w komentarzu dotrwałem.